My w ciągu jednego tylko roku dwa tysiące dziewiętnastego przeznaczyliśmy około sześciu miliardów złotych. Proszę po-, porównać sobie, zestawić te dwie możliwości. Poprzez cały program budowy dróg, który tutaj widzicie Państwo na ekranie, tworzymy także perspektywy dla polskich przedsiębiorców, bo to oni biorą coraz częściej udział w przetargach. To oni coraz częściej wygrywają przetargi. Uczą się budować coraz bardziej skomplikowane, zaawansowane konstrukcje inżynieryjne, które w ostatnim czasie miałem okazję oglądać, podziwiać, cieszyć się, że to Polacy budują takie konstrukcje. I dlatego Szanowni Państwo, ta pokawałkowana do niedawna Polska, zdezintegrowana, nabiera kształtu całościowego. Jest coraz lepiej zintegrowana. Polska pokawałkowana po rozbiorach, po komunie, po trzeciej Rzeczpospolitej. Dzisiaj przyszedł czas, żeby każdy kawałek Polski ze sobą dobrze skomunikował. I dlatego i autostrada A jeden zostanie w najbliższych latach dokończona. I to bardzo szybko. I autostrada A dwa od Siedlec do granicy. Autostrada A osiemnaście. A prócz tego drogi, które praktycznie wcześniej były może kawałkami dróg narysowanymi flamastrem na mapie, ale nie było na nie finansowania. Dzisiaj to finansowanie jest. Dzisiaj to finansowanie przedstawiamy. I pokazujemy sprawczość, pokazujemy konkret, pokazujemy konkretną realizację, tak jak tutaj S sześćdziesiąt jeden, tak jak S dziewiętnaście, czyli właściwie od północnej granicy i od północno-wschodniej przez Białystok, Lublin, Rzeszów do Barwinka na południe. Ale także S sześćdziesiąt jeden od Ostrowi Mazowieckiej aż do granicy z Litwą. Także S szesnaście, która będzie biegła przez Mazury. Albo S jedenaście, z dawna oczekiwana. Ta droga, która dla Pomorza Środkowego, z Koszalinem włącznie, będzie drogą życia, będzie drogą, przy, która przyciągnie dodatkowe inwestycje przez Wielkopolskę aż na Górny Śląsk. Ale szanowni Państwo, Polska się szybko rozwija, a po pandemii będzie rozwijać się jeszcze szybciej. Dlatego dobudujemy trzeci pas drogi między Wrocławiem a Tarnowem do autostrady A cztery. Dlatego zwiększymy przepustowość także autostrady A dwa pomiędzy Łodzią a Warszawą. To jest potrzebne, bo wiemy, jak szybko przyrasta ruch, transport międzynarodowy. Cieszymy się z niego, bo transport to handel, handel to gospodarka. Gospodarka szybko rosnąca to rosnące w górę płace. Ale także już wymienię w jednym zdaniu droga S siedemdziesiąt cztery, jakże ważna dla województwa świętokrzyskiego, ale nie tylko, bo łącząca także południowy wschód z centralną Polską. Podobnie droga S dwanaście, czy dokończenie drogi S siedemnaście do Zamościa od Lublina, wtedy jakże skróci się droga z Zamościa do Warszawy. Ale szanowni Państwo, to także ring wokół Warszawy, ten wielki ring, który jest jakby dopełnieniem logistycznym dla Centralnego Portu Komunikacyjnego, trzydzieści pięć miliardów złotych. Szanowni Państwo, tak całościowo trzeba patrzeć na gospodarkę. Będziemy mogli przyciągać inwestycje. Dla mnie osobiście to kluczowy program. Nie tylko dlatego, że w znakomity sposób poprawimy rozwój infrastrukturalny Polski, ale także, szanowni państwo, dlatego, że pokawałkowana Polska będzie scalona, że Polska, która tak bardzo potrzebuje jedności, będzie także od strony społecznej, gospodarczej miała tą płaszczyznę integrującą, jaką są właśnie drogi, jaką jest system komunikacyjny, tę płaszczyznę, która spowoduje, że Polska będzie się rozwijać szybko, bardzo szybko, że będziemy doganiać tych najbogatszych w tempie, którego do tej pory nie było. I cieszę się z tego, także z tego.
W ciągu ostatnich pięciu lat mapa drogowa w naszym kraju powiększyła się o prawie połowę. Po Polsce jeździ się dzisiaj znacznie bezpieczniej i bardziej komfortowo. To jednak nie koniec. Rozpoczęła się właśnie nowa dekada. Będzie ona czasem dynamicznego rozwoju infrastruktury drogowej. Do dwa tysiące trzydziestego roku wybudujemy drogi szybkiego ruchu o długości przekraczającej osiem tysięcy kilometrów. Wykluczenie komunikacyjne będzie zanikać jeszcze szybciej, a wszystkie polskie regiony zostaną połączone siecią nowoczesnych dróg. W Polskim Ładzie łączymy Polskę.
Andrzeja Adamczyka.
Panie premierze, panie panowie ministrowie, państwo parlamentarzyści, panie wojewodo, ale szczególnie bliscy nam przedstawiciele samorządu, przedstawiciele tych, dla których realizujemy te wielkie programy, wielkie programy infrastrukturalne. Szanowni Państwo, prezentacja nowego programu budowy, rządowego programu budowy dróg krajowych To jest doskonała okazja, aby też odnieść się do obecnie realizowanego programu. To przecież jesteśmy w trakcie jego realizacji. To, że prezentujemy dalsze propozycje, propozycje realizacji nowych połączeń drogowych, uzupełniamy ten ruszt komunikacyjny, ten krwioobieg komunikacyjny naszego kraju, nie oznacza, że zwalniamy jakiekolwiek tempo. Zresztą to, co dzisiaj się tutaj wydarzy, otwarcie ponad czterdziestu kilometrów drogi ekspresowej jest tego dowodem. Ale otóż wróćmy pamięcią do dwa tysiące piętnastego roku. Jest wrzesień. Poprzedni rząd, rząd naszych poprzedników, przyjmuje program budowy dróg krajowych. Został on poddany szybkiej analizie. Najszybciej zweryfikowała go branża drogowa. Nazwano go kiełbasą wyborczą. Dlaczego? Bo to program, który lekko szacując, wart był dwustu miliardów złotych, miał zapewnienie finansowania w kwocie stu siedmiu miliardów złotych. I trzeba było to uporządkować, trzeba było zrobić z tym e, absolutny porządek, ale przede wszystkim należało znaleźć źródła finansowania programu budowy dróg krajowych. I tak się stało. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy e, takie finansowanie znalazł i w dwa tysiące siedemnastym roku pierwsze podejście, zmieniamy, modyfikujemy program. Maj dwa tysiące siedemnastego. Dzięki tej modyfikacji możliwa realizacja autostrady A jeden Łódź-Tuszyn. Później dwa tysiące siedemnasty rok, ale lipiec. Kolejna weryfikacja programu. Program, wartość programu wzrasta do stu trzydziestu czterech miliardów złotych. I co? I dzięki temu realizujemy Via Carpatia. Dzięki temu realizujemy inne potrzebne inwestycje drogowe. Chociażby takie jak e, e, połączenie drogą ekspresową e, S trzy Świnoujścia z południem e, Europy. E, takie inwestycje, które e, czekały przez lata na ich realizację, a do nich należy Via Baltica, przy której dzisiaj jesteśmy. No i w, co się dalej dzieje? dwa tysiące dziewiętnasty rok. Program przyspiesza, realizujemy inwestycje, ale też zwiększamy zakres rzeczowy. Przypomnę, droga ekspresowa S siedemnaście w Lubelskim, droga ekspresowa S dwanaście w Lubelskim, później Dolny Śląsk, droga ekspresowa S osiem, S pięć i dwa tysiące dwudziesty rok przechodzimy na Pomorze. Na Pomorzu realizujemy S sześć, za-, zostało zabezpieczone finansowanie dla drogi ekspresowej S sześć, na Pomorzu zostało zabezpieczone finansowanie dla dla obwodnicy Trójmiasta. Zapewniliśmy finansowanie dla drogi ekspresowej S dziesięć między Bydgoszczą a Toruniem. Stale zwiększamy zakres inwestycji. Stale zwiększamy zakres prac. I dzisiaj, jak pan premier powiedział, prawie bez mała trzysta miliardów złotych. Co to oznacza? A to oznacza, wrócę jeszcze raz do historii, że nie powtórzy się dramatyczne spotkanie, w jakim brałem udział w styczniu dwa tysiące szesnastego roku, kiedy spotkałem się z przedstawicielami branży wykonawczej drogowej, kolejowej oraz producentami materiałów budowlanych dla dróg, dla kolei. Było bardzo smutno, było, nie było optymizmu, a przedsiębiorcy informowali: panie ministrze, proszę przekazać kierownictwu rządu, że jesteśmy w konieczności zwalniania dziesiątek tysięcy pracowników. Nie tylko tych na budowach, ale także jesteśmy, stoimy w konieczności zamykania produkcji, bo nie ma komu produkować, nie ma zamówień. Dzisiaj możemy powiedzieć, że branża budowlana w Polsce ma perspektywy. Może dokonywać zakupów, może dokonywać, podejmować decyzje rozwojowe i tak jak powiedział pan premier, z jednej strony branża zdobywa coraz większe kompetencje, polscy inżynierowie są najlepiej dzisiaj doświadczonymi, przepraszam, najlepiej doświadczonymi pracownikami na budowach dróg, także i kolei. I na to nakłada się strategia rozwojowa firm, bo jest perspektywa, są kolejne lata, są kolejne lata realizacji inwestycji. Wchodzimy już w lata trzydzieste. Zapewniamy przedsiębiorcom realizację ich planów strategicznych, czyli rozwoju firm. Szanowni Państwo, to także dzisiaj, o czym mówił pan premier, działanie idące w stronę, w stronę samorządu. Dzisiaj trzeba pamiętać, że większość tych dróg to drogi szybkiego ruchu, to nie autostrady. To drogi szybkiego ruchu, które będą posiadały węzły komunikujące się z drogami samorządowymi. Właśnie tam, gdzie oczekujecie Państwo, gdzie będą powstawały strefy gospodarcze, gdzie będą powstawały strefy aktywności w waszych gminach, w waszych powiatach. Wiem, że już macie takie plany, a siedzą tutaj przede mną samorządowcy Podlasia i wiem, bo spotykam się z nimi, wiem, jak z utęsknieniem czekają chwili, kiedy cała Via Baltica powstanie, kiedy będzie można ten ruch unormować, kiedy będzie można zaproponować przedsiębiorcom z każdej części Europy i świata Realizację, lokalizację inwestycji gospodarczych właśnie tutaj w regionie. Ale tak samo jest przecież, tak samo jest przecież i na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie, na Lubelszczyźnie, na Środkowym Wybrzeżu. Wszędzie tam inwestujemy w nowoczesne, bezpieczne drogi. A kiedy mówimy o bezpiecznych drogach, chciałem przede wszystkim wyrazić wdzięczność za możliwość nie tylko budowy nowych dróg, ale poszerzania tych, których właśnie możliwości techniczne powoli się wyczerpują albo praktycznie zostały wyczerpane. Spójrzmy na komunikaty. Każdego dnia doniesienia z drogi ekspresowej, z autostrady A cztery, doniesienia z autostrady A dwa o makabrycznych wypadkach drogowych. Te drogi wyczerpały swoje możliwości techniczne i one zostaną rozbudowane między Krzyżową a Wrocławiem. Tam kierowcy przeżywają gehennę, a ci, którzy niestety dotknie dramat wypadku drogowego, nie są, nie są w stanie szybko doczekać się pomocy. Ta droga jest tak wąska. Dalej od Wrocławia w kierunku Opola potężny ruch, niebezpieczna autostrada. Dalej od strony Katowic w stronę Krakowa potężny ruch, niebezpieczna droga w rejonie Krakowa. Wyczerpały się możliwości techniczne, podobnie jak wyczerpują się w kierunku Tarnowa. To jeden z przykładów takiego działania na rzecz podniesienia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. I za to bardzo dziękuję. Co do wielkości kilometrów, kwot, wartości, mam nadzieję, jeżeli będzie to możliwe, że pan minister Rafał Weber, ten, który pochylał się nad tym programem wraz z ministrami, wiceministrami finansów, tutaj będzie też mógł cokolwiek więcej powiedzieć. A ja z tego miejsca pragnę podziękować panu ministrowi Kościńskiemu, panu ministrowi Patkowskiemu, panu ministrowi Skuzie za to, że tak płynnie i ze zrozumieniem realizowali to, co deklarował pan premier i kierunkowe decyzje pana premiera. Panie premierze, dziękuję za te kierunkowe decyzje, bo mamy dzisiaj do czynienia z programem, który jest najśmielszym programem nie tylko w Europie, ale podejrzewam i w świecie, programem realizacji inwestycji drogowych. Za te decyzje kierunkowe, za te decyzje e, panów ministrów, wiceministrów finansów w trakcie prac jestem bardzo mocno zobowiązany. To jest właśnie Polski Ład, to jest silnik rozwoju, który rozpędzi naszą gospodarkę i tego jestem pewien. To na pewno potwierdzą wszyscy przedsiębiorcy, którzy dzisiaj mają nadzieję na zamówienia, zamówienia drogowe, zamówienia na materiały budowlane. Bardzo dziękuję za tą możliwość współpracy i osobistego udziału w realizacji tego programu. To dla mnie olbrzymi zaszczyt, a dla mojego zespołu olbrzymie zobowiązanie. Panie premierze, dowieziemy ten program, w, rozpędzimy go i ten program zostanie dowieziony w pełni, tak jak został zaplanowany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze. Proszę o zabranie głosu sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury, pana Rafała Webera.
Szanowny Panie Premierze, Szanowni Panowie Ministrowie, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Szanowni Państwo Samorządowcy. Rządowy program budowy dróg krajowych, który w ramach Polskiego Ładu przyjdzie nam realizować, to epokowe wydarzenia inwestycyjne. Ja jestem przekonany, że po zakończeniu realizacji tego programu Polska będzie w ekstraklasie państw europejskich najlepiej skomunikowanych i nie tyle będziemy w ekstraklasie, co będziemy na przodzie wszystkich państw europejskich, które są objęte drogami szybkiego ruchu. dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych. Takie dokładnie środki zostały zabezpieczone po to, aby do dwa tysiące trzydziestego roku Polska była objęta ponad ośmioma tysiącami dróg szybkiego ruchu. Chcę bardzo mocno podkreślić, to zresztą zrobił wcześniej wspaniale pan premier Mateusz Morawiecki, jak i pan minister Andrzej Adamczyk, że będziemy te inwestycje prowadzić w każdym regionie. Na zachodnim Pomorzu będzie to droga ekspresowa S dziesięć od Szczecina przez autostradę A jeden do centralnej Polski. Ale będzie to również zachodnia obwodnica Szczecina, która w ostatnich dniach, w ostatnich miesiącach staje się tematem przewodnim polityków tamtego regionu i chcę jasno przekazać, że dzięki Polskiemu Ładowi, dzięki rządowemu programowi budowy dróg krajowych mamy na tą drogę zabezpieczone środki finansowe. Zostając na Pomorzu, to droga ekspresowa S jedenaście, która połączy Koszalin przez Poznań i południową część Wielkopolski z Górnym Śląskiem. Pomorze to droga ekspresowa S sześć, a także obwodnica Trójmiasta. Ale to również dokończenie drogi ekspresowej S siedem, która łączy Warszawę właśnie z naszymi portami. Przechodząc dalej na wschód, województwo warmińsko-mazurskie, droga ekspresowa S szesnaście, tak bardzo mocno oczekiwana przez i polityków, ale również samorządowców tego regionu. Droga, która otworzy komunikacyjne i Warmię, i Mazury, sprawi, że nie tylko rozwój gospodarczy tego terenu będzie jeszcze szybszy, ale również zachęci do tego, aby tutaj przyjeżdżało jak najwięcej turystów.
Województwo podlaskie to kontynuacja S szesnaście od Ełku w kierunku Białegostoku, ale też już rozpoczęte inwestycje, czyli Via Carpatia i Via Baltica. Województwo lubelskie to droga ekspresowa S dwanaście od granicy w Dorohucku poprzez Chełm, Lublin i dalej w kierunku Puław, Radomia do autostrady A jeden. Województwo lubelskie to również droga ekspresowa S siedemnaście od Hrebennego w kierunku Lublina. Województwo podkarpackie, droga ekspresowa S siedemdziesiąt cztery, która połączy północ Podkarpacia z Polską centralną, ale to również, szanowni państwo, naprawienie ogromnego błędu Platformy Obywatelskiej, która wtedy, kiedy rządziła Via Carpatię, zaczęła budować w standardzie drogi dwa plus jeden. Jest taki odcinek, który został zbudowany przez Platformę Obywatelską i P S L S dziewiętnaście od Sokołowa Małopolskiego do Jasionki. On jest w tej chwili właśnie w formule dwa plus jeden. My ten błąd naprawiamy. Już wcześniej pan minister Andrzej Adamczyk podjął decyzję o tym, aby przygotować koncepcję rozbudowy tego odcinka, a dzisiaj mówimy, że zabezpieczamy na ten odcinek środki finansowe po to, aby Via Carpatia na całej swojej długości, podkreślam, na całej swojej długości, a to ponad siedemset siedemdziesiąt kilometrów, mogła być zbudowana w najwyższych parametrach drogi szybkiego ruchu, czyli dwa plus dwa. Województwo małopolskie to północna obwodnica Krakowa, droga S pięćdziesiąt dwa, to również dokończenie Zakopianki S siedem, a także Beskidzka Droga Integracyjna, która połączy południe województwa śląskiego z województwem małopolskim. Województwo śląskie S jeden, a także S jedenaście, o której wcześniej mówiłem. Województwo opolskie i dolnośląskie to rozbudowa autostrady A cztery i spowodowanie, że w wielu miejscach wąskie gardła zostaną zniwelowane, ponieważ między Tarnowem a Krzyżową autostrada A cztery będzie rozbudowana do trzech pasów. Zostając na Dolnym Śląsku, to wydłużenie S osiem od Kłodzka do granicy z Czechami, a także budowa S pięć od Sobótki do Bolkowa. I wreszcie województwo lubuskie, niwelacja najdłuższych schodów świata, bo tak nazywana jest obecna droga krajowa numer osiemnaście, która dzięki decyzji rządu Prawa i Sprawiedliwości zostanie rozbudowana i będzie pełnowartościową drogą klasy A. Województwo wielkopolskie, wspomniane wcześniej S dziesięć i S jedenaście, Województwo łódzkie to niwelacja uskoku między A jeden a drogą ekspresową S dwanaście i S siedemdziesiąt cztery. No i wreszcie Mazowsze, czyli budowa obwodnicy aglomeracji warszawskiej. Tak jak wcześniej wspomniał i pan premier Mateusz Morawiecki, i pan minister Andrzej Adamczyk, rządowy program budowy dróg krajowych, który w ramach Polskiego Ładu przez najbliższą dekadę będzie realizowany, to dwieście dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych. Te środki oznaczają, że nie szczędzimy finansów, nie szczędzimy naszych środków, które ba- przez bardzo skuteczną politykę fiskalną potrafimy gromadzić na inwestycje, które nie tylko przyczyniają się do rozwoju poszczególnych regionów naszego kraju, ale również w ten sposób inwestujemy w bezpieczeństwo w ruchu drogowym. W ostatnich miesiącach skupialiśmy się na wprowadzeniu zmian prawnych, które już w części funkcjonują od pierwszego czerwca bieżącego roku, mówiące o tym, że pieszy ma pierwszeństwo w momencie wejścia na przejście dla pieszych. Kolejne zmiany przed nami na jesieni i Sejm, i Senat zajmie się projektami ustaw, które również tą materię będą usprawniać, ale nie zapominamy o inwestycjach. Nie zapominamy o clue, o tym, na co Polacy czekają, czyli o dużych, znacznych i miliardowych, jeżeli chodzi o koszty, inwestycjach drogowych, które w ramach rządowego programu budowy dróg będą realizowane. Został zrealizowany. Zrobimy wszystko wspólnie z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, aby Polacy cieszyli się z nowych odcinków dróg szybkiego ruchu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie ministrze.
W ciągu ostatnich pięciu lat mapa drogowa w naszym kraju powiększyła się o prawie połowę. Po Polsce jeździ się dzisiaj znacznie bezpieczniej i bardziej komfortowo. To jednak nie koniec. Rozpoczęła się właśnie nowa dekada. Będzie ona czasem dynamicznego rozwoju infrastruktury drogowej. Do dwa tysiące trzydziestego roku wybudujemy drogi szybkiego ruchu o długości przekraczającej osiem tysięcy kilometrów. Wykluczenie komunikacyjne będzie zanikać jeszcze szybciej, a wszystkie polskie regiony zostaną połączone siecią nowoczesnych dróg. W Polskim Ładzie łączymy Polskę.
Dziękuję. Teraz odbędzie się symboliczne otwarcie odcinka drogi S sześćdziesiąt jeden Via Baltica.